Dzień dobry, dzień dobry kochani widzowie. W dzisiejszym odcinku Fake Alpina. Słuchajcie, jest to siódemeczka siedemset czterdzieści z silnikiem M sześćdziesiąt cztery zero L litra, czyli cztery litry pojemności. Były takie później poliftowe, które były siedemset czterdziestkami też i miały silnik cztery cztery, ale tam był już M sześćdziesiąt dwa. Yy, kochani, to porozmawiamy dzisiaj o tej Alpince, yy, ponieważ, no, słuchajcie, ja tym samochodem jeżdżę jakiś czas, bo ten samochód testuję, bo mnie tutaj właściciel prosił, jest to stały klient, bardzo sympatyczny. Yy, prosił mnie, żebym tam posprawdzał pewne rzeczy, bo tu klimatyzacja do końca nie działała, ale już działa, były brudne po prostu yy, czujniki w samochodzie. Yy, no cóż, zapraszam do oglądania odcinka. Zanim pojedziemy na próbę, bo na próbę zabieram Adriana, poproszę, żeby poprowadził ten piękny pojazd. Słuchajcie, no opowiem wam pokrótce. Słuchajcie, felgi dwudziestki, yy, prawdziwa Alpina. Po, można poznać po tym, że wentyl jest tutaj pod spodem. Druga sprawa jest taka, że każda felga Alpiny, która ma te żebra, ma ich dwadzieścia, czyli mamy tak: raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Są to felgi Alpiny. Poza tym, jak się tutaj dekielek zdejmie, jest Alpina, musicie uwierzyć nam na słowo. Właściciel pojazdu tutaj dodał sobie jeszcze takie, e, słuchajcie, chromowane ramki, bo nie jest to Shadowline, jest to e, Chromeline, więc pododawał sobie takie rzeczy. Słuchajcie, nie oceniam. Mnie e, w całości ten samochód się podoba i nawet te nakładki nie rażą. Komuś się może to nie podobać. Jedna rzecz, która, która tutaj nie jest od Alpiny, to jest ta dokładeczka A C Schnitzera. No taki, no po prostu pan miał fantazję i sobie to założył i koniec. Słuchajcie, zapraszam tutaj. Po czym można poznać, że to jest fake Alpina? Fake Alpina, ponieważ ma znaczki Alpiny. Prawdziwa Alpina, prawilna, ma po prostu znaczki B M W. Dodatkowo, słuchajcie, jest tu wydech Eisenmann. Bardzo ładnie brzmi. Adrian, jak pojedzie ze mną, no to oceni, jak on brzmi i czy jest uciążliwy w czasie jazdy. Yy, zawieszenie jest tutaj Bilstein B osiem albo nawet wyższy, nie pamiętam. Zawieszenie bardzo fajnie yy, działa. Yy, słuchajcie, tak, w środku. W środku no to B M W siódema. Słuchajcie, jest tempomat, jest wypas, jest tutaj full i jest też znaczek Alpiny. Tutaj prawdziwe Alpiny też mają tutaj w tym miejscu bądź w innym yy, tabliczkę znamionową Alpiny. Teraz wam pokażę pod maseczką, jak ten samochód wygląda.
No tu jeszcze jakiś taki element y, dodatkowy. No słuchajcie, tak jak mówię, nie oceniam i też proszę was, drodzy widzowie, żebyście za bardzo tutaj nie hejtowali, bo pan miał taką fantazję, zrobił sobie. Yy, mnie osobiście yy, cały ten pakiet Alpiny się podoba. Zresztą teraz, słuchajcie, już Alpin prawdziwych nie ma. B M W kupiło Alpinę i teraz normalnie z winu, jak sprawdzacie, to jest normalnie B M W z pakietem Alpina. Także słuchajcie, yy, pan wyszedł do przodu i zrobił to szybciej niż B M W. Słuchajcie, dodatkowo jest tutaj napis Alpina, jest znowuż tutaj znaczek Alpina, czyli taki Alpina, ALPINA STYLE. Powiem tak, dobra, słuchajcie, wchodzimy teraz, kurde, z tej strony, dobra. No i słuchajcie, proszę Państwa, nawet tutaj jest znaczek Alpiny i jest znaczek B M W. No tak to wszystko wygląda. Yy, w całości, tak jak widzicie, tutaj też Chromeline, tak żeby to było spójne. Yy, tak jak mówię, słuchajcie, tym autem jeżdżę jakiś czas, już drugi dzień chyba. Na każdych światłach, każdy tak pokazuje, super fura. Yy, ktoś się zatrzymał yy, na światłach. O, pan Adam, dzień dobry, ale zajebisty samochód, kurde. No i słuchajcie, robi wrażenie. Ktoś, kto się na tym nie zna, nie jest purystą, dobrze wie, że to jest y, fake Alpina, ale całościowo mnie się podoba. Jedziemy na jazdę testową. No i dobrze, proszę pana.
To co?
Ten, wiesz, troszeczkę wyrobiony, ale poszedł.
Aha.
Daj, ja ci to zrobię. Daj, daj, daj.
Ręka prezesa musi zadziałać. Aha.
Poszło.
Mhm.
Tylko muszę zamknąć ten, bo nacisnąłem przez przypadek bagażnik.
Okej.
O.
To co, panie Adamie? Dyj do przodu.
Tak, jak ten wydech?
No, słychać go, nie?
A, a weź go tak, tak tylko przegazuj, by na P.
Dobra. Na N, to na P damy faktycznie.
No.
Uuu.
I jestem ciekaw, co powiesz w czasie jazdy. Dobra, jedziemy. Światełko pamiętaj, nie?
I dzięki, panie Adamie.
O, lecimy. Ja tak naprawdę chcę zobaczyć też, żebyś miał porównanie do Kamila samochodu, bo Kamil ma szesnastki i ma normalne zawieszenie, a tutaj są dwudziestki.
Mhm. Jest.
Szerokie w ogóle z tyłu jest chyba ile? Tam dwieście albo dwieście dziewięćdziesiąt pięć, no bardzo szeroko jest.
trzysta pięć chyba jest? Na pewno około trzystu.
Na pewno czuć opór, moim zdaniem, tych opon, tych kół głównie, nie?
Mhm.
Bo to jest taka, tak, taki, a tu jest ten, dobra, poczekaj, to wrzucę, bo tu pan ma jakieś takie, zobacz lusterko, bo tu nie chcę, żeby nam to tam wisiało i przeszkadzało, pokaż jak to wygląda, no właśnie, bo widzowie będą się skupiać na tym, co tu fruwa.
Mhm. Tak, tam. Tak.
I powiedzą, no nie, nie idzie się skupić. <laughs> Ale też byś tak miał. Trzeba widzów zrozumieć. W każdym razie yy, czuć ten opór tych opon, bo to jest To jest, słuchaj, ja właśnie się zastanawiam, czy Kamil ma taką samą skrzynię, taką samą.
Taką samą.
Taką samą, wszystko ma takie same, tak.
Tak, nawet tutaj z tymi trybami.
Tak, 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 wszystko to samo. No bo to jest, te, no bo to jest e, podobny rocznik. Kamil ma chyba, który, dziewięć cztery? A to może być dziewięć pięć?
Mhm.
Bo też u Kamila tam był pewien błąd powiedziany, że cztery cztery silnik, tam jest cztery.
cztery zero.
cztery zero i tu jest też cztery zero. To jest taki sam jak był w E trzydzieści cztery.
Mhm. Czyli jeszcze te starsze be-, bez wanosa.
Bez wanos, podwójny łańcuch, inaczej troszeczkę skonstruowany rozrząd. Od razu tutaj, yy, drodzy widzowie, w tym samochodzie jest yy, porobione wszystko, co trzeba. Są, jest zrobiony rozrząd. Teraz yy, samochód przyjechał na serwis, zrobiliśmy cały układ odpowietrzenia skrzyni korbowej na nowy założyliśmy. Yy, zawieszenie, hamulce, tu jest wszystko perfekcyjnie. Oprócz tego, że ktoś tu sobie zrobił właśnie taki, yy, to, to trochę brzydko brzmi fake, <laughs> fake Alpina, nie? No ale, ale tak jest, ale tak jest, nie?
No ale tak jest, no. Wszędzie są znaczki.
I też się nie można obrażać, tak jak ktoś mówi na moje koła, że fake yy, yy, felgi. No i dobrze, no słuchajcie.
Niech będą fake, no.
Kurna, no. Co tam?
Kwestia gustu, niby o gustach się nie dyskutuje, nie?
Kwe... Dokładnie. Raczej mi całościowo ten samochód się podoba. Może bym zrezygnował z tych naklejek V osiem i z tej nakładki A C Schnitzer.
I z tych chromów ja bym osobiście te lusterka i klamki.
No, wła- no właśnie, no ale słuchajcie, właścicielowi się ma podobać samochód też, nie?
Ale... O to chodzi.
Ale samochód robi wrażenie, naprawdę. Wiesz, ile ludzi mnie zaczepia tak. na ulicy? Ja tym samochodem jeżdżę, nie, nie jesteś w ogóle anonimowy.
Zwraca uwagę, nawet same te koła, przecież to jest dwadzieścia jeden cali, nie?
Czy dwadzieścia jeden, czy dwadzieścia?
Albo dwadzieścia, albo dwadzieścia jeden.
Chyba dwu, kurde, dwudziestki, tu są dwudziestki.
Chyba, a może i dwudziestki są, panie Daj, może przesadziłem. O to nawet dwudziestki, no.
Ale to i tak, to jest koło, wiesz, w tych samochodach chyba maksymalnie były osiemnastki y, możliwe y, w zamówieniu, tak mi się wydaje, nie?
Ale czuć to koło. Będąc szczerym, to czuć jest to koło, no.
Tak. No właśnie, i, i u, a u Kamila ten samochód jakąś taką lekkość ma przez to, nie?
Tak, tak. No jednak ten balon wysoki, ta mniejsza szerokość tych kół, nie stawiają. A nawet kierownica.
Tak.
Czuć, że ten...
Wszystko stawia opór.
Tak, czuć, że ma opór ta pompa wspomagania.
Tak. Y, tutaj klimatyzacja bardzo ładnie teraz działa. Zapchane były te czujniczki tutaj.
Aha.
Także drodzy widzowie, jakbyście mieli problem właśnie w tych starszych samochodach typu E trzydzieści dziewięć, E czterdzieści sześć, E trzydzieści osiem, to takie krateczki są tutaj w panelu klimatyzacji i tam się kurz zbiera i czujnik po prostu źle odczytuje i wtedy albo nie ma ogrzewania, albo jest, różnie to działa, no. <laughs> Także to, po prostu ten czujnik źle odczytuje, nie?
Słychać ten wydech, nie?
Ale wiesz co, jak się już jedzie tam ten, taką prędkością autostradową, nie jest uciążliwy.
To już jest okej. Najgorzej takie przyspieszania, jak, jak teraz ruszaliśmy tutaj, nie? Z tych skrzyżowań.
Ta, o tak jak ten, ale, ale to też nie jest takie...
O! Nie.
No.
Chociaż ja muszę, ja jestem spaczony po E trzydzieści dziewięć swojej.
Już po prostu ten...
Ja, ja już mam dosyć warczenia, nie? Chyba, chyba się starzeję, panie Adamie, no.
Urr.
Nie, ale ogólnie fajny samochód. Chciałbym taką.
A jak ci się właśnie...
Ja, ja bym chciał każdą.
A jak zawieszenie? Jednak Bilstein to Bilstein, co?
Czuć Bila, no. Czuć.
No, no właśnie.
Kamila to jest ponton wygodny, nie?
No. A znowuż jak masz gwint, no to już jest y, mega twardo, nie?
Tak.
E, ja mam w szóstce też, o właśnie, szóstkę wyciągnę w lewo, nie? No, szóstkę wyciągnę też, może dam ci się karnąć.
O kurde, panie Adamie.
Zobaczysz szósteczką, jak się jeździ. Człowieku, będziesz naszym takim nadwornym objeżdżaczem. Jak to jest w lotnictwie, bo ja wywodzę się z lotnictwa, z, z sił powietrznych, no to tam byli oblatywacze. Oblatywali sprzęt po naprawie, nie? A to ja jestem objeżdżaczem w takim razie.
Aha.
O kurde, ty nawet teraz tak sobie o tym pomyśl.
Objeżdżasz, tak.
Dobra. Tutaj nawet szyba była wymieniana, wiesz? Nie tyle wymieniana, co była zdejmowana, bo był wyciek i się okazało, że pod szybą była korozja i to wszystko zostało zdarte, ładnie zrobione, wyczyszczone i szyba wklejona i, i w naszej takiej zaprzyjaźnionej firmie było robione.
Mhm. Mhm. To, to kojarzę, pan.
Także tu dużo rzeczy było robionych w tym samochodzie.
Tak, no ten klient często się pojawia, nie?
Tak, tak, tak.
Stały klient, ktoś się z tego śmiał, ale stały klient, no.
Stały, no stały klient, no i przyjeżdża gdzieś tam z daleka. Odwozimy go na park i jedź i sobie wraca do domu.
Tak, to w ogóle bardzo sympatyczny człowiek, nie? Ten, ten, ten pan.
Tak, także pozdrawiamy w ogóle i, i cieszymy się, że możemy zaprezentować ten samochód i, i, i klient może być w kolejnym odcinku. Hm.
Tak.
W ogóle na Instagram wczoraj wrzuciłem też fotkę. Kurde, co się działo, to szok.
No, zwraca uwagę ten samochód. Od razu go jest widać, nie?
Tak, tak, to nie jest anonimowy.
Nie. No i ładnie wygląda od spodu, nie? Nawet same te amortyzatory, tutaj zaciski zrobione pod kolor.
A, no tak. Zdrowiutki samochód.
Zdrowiutki samochód. Naprawdę jest fajna. I fajnie się nią jedzie.
Tak?
Ale przyznam szczerze, że jak pan mówił, panie Adamie, że no, że Kamila to jedzie, tak sobie myślę, e, przesadzają. Mówię, syn jego ma taką samą, to będzie mówił, że lepiej, je, ale naprawdę lepiej jedzie Kamila. Przyznaję to.
Bo ma szesnasteczki, dwa dwa pięć chyba tam jest.
Tak, tak. I to jest znowu to, do czego wracamy, że albo samochód fajnie wygląda i jest taki szpanerski, zwracający uwagę, albo jest wygodny w użytkowaniu, nie? W sensie oddaje bardziej swój charakter w jeździe, nie?
No.
No bo tutaj tego nie ma, co u Kamila jest, nie?
Tak.
Jedni może wolą takie coś, panie Adamie, nie?
No.
U Kamila jednak depniesz i on jakiś taki jest żwawszy, nie?
Tak. No tutaj jest siódema typowa, no.
Taka, tak. Znaczy zawieszenie jest super, ja takie lubię i takie bym zaakceptował.
Mhm.
Kurde, no właśnie, ten kompromis pomiędzy wyglądem a,
A wygodą, nie?
a wygodą, nie? No to jest właśnie to, kurde. Hmm. Nie wiem, co bym wybrał, no. Tylko wiesz, tak, taki samochód to cały czas ten. A, a Kamil tam się za bardzo nie, nad tamtym autem nie spuszcza, że tak powiem, no.
Nie.
No tak?
No tak jest, ale...
A, tu, a tutaj ten klient, tu już mu tam lekki wyciek, tu to on już, panie Adamie, ja już przyjeżdżam, już robimy, nie?
Tak.
<laughs> No właśnie.
I to podejście jest rozsądne, i to podejście jest rozsądne.
Tak, tak. Tylko...
Najchętniej, panie Adamie, to ja bym wziął Kamila siódemę i tego pana siódemę, nie? Dwa różne światy.
<laughs> Tym w niedzielę, a tamtym na co dzień, nie?
Tak.
No.
Zresztą tu pan też ma instalację gazową.
Tak, ale i w ogóle nawet gazu nie ma, jest wyłączone, wiesz. On tak ten gaz chyba tak ma, bo on taki kupił, tak.
Ma, bo kupił pewnie siódemę z gazem i tak zostało.
Kupił, kupił, tak, bo tu nawet y, chciałem zobaczyć, czy jak tam Norbercik to wszystko porobił, czy to gaz działa, <laughs> nie ma gazu.
Mhm. Czyli faktycznie klient nie używa.
No i też zatankowany jest, nie? No, także, także tak, no.
Mhm. No, ciekawy samochód. W ogóle dziękuję.
A Kamil też ma chyba ten, a też ma tempomat.
Też ma tempomat Kamil, tak.
Też ma wszystko, bo ja tak teraz, tak, i też, i też, y, tak, tak, to jest właśnie ten typ, ale tak, tak też było we trzydzieści dziewięć.
Tak, bo tu się go wyłącza, a włącza się go tutaj, nie? Ten przedliftowy. Tak, w tych przedliftach, tych, tych najbardziej pierwszych, nie?
Mhm. Mhm, mhm. A w późniejszych wersjach już było w kierownicy, a tu w przycisku było y, czujnik y, opon.
Mhm.
I się resetowało, nie? Ja pamiętam, jak pierwszy raz ktoś do mnie przyjechał, że mu się świeci ten błąd. Jezu, to nie było takie łatwe jak teraz, że wchodzisz na YouTube'a i wiesz.
Tak.
No, i ten przycisk...
Wujek, wujek Google, nie?
Tak.
Forum.
Tak. I po, fo- tak, po forum się szukało i ten, i wtedy, że trzeba przytrzymać ten przycisk i on się dopiero resetuje, nie?
Aha.
A teraz? Człowieku.
No internet jest, panie Adamie, potęgą, nie? Zresztą my sami korzystamy z tego internetu.
Ostatnio... Ale tak jest. No, ostatnio Norbercik wyciągał y, turbosprężarkę. Chciałem mu wytłumaczyć, on mówi, dobra, panie Adamie, ja sobie usiądę na chwilę, znajdę tutorial. Usiadł, obejrzał, wyjął.
Tak, no.
Kurna, zupełnie inne czasy. Ja człowieku dzwoniłem po kolegach mechanikach, wypytywałem, dupę zawracałem jak taki oszołom, no.
No tak, no. I też będąc szczerym, panie Adamie, po co wyważać otwarte drzwi, nie?
No tak. No tak.
Wejdź, znajdzie się pach, pach.
No. Ja jeszcze powiem ci, za każdym razem, jak w Z trójce na przykład wymieniamy te ruszające się fotele, ja robiłem to już z pięć razy.
Mhm.
Norbercik już raz robił, nie wiem, czy ty robiłeś.
Mm-mm. Ja tego... Widziałem, jak robił Norbert.
I za każdym razem yy, zaglądam na tutorial, bo zawsze yy, źle to robię. Po prostu, bo nie, nie, jest, nie pamiętam, bo wiesz, no jeżeli ja yy, Yy, wiesz, mam warsztat już prawie dwadzieścia lat, yy, to po prostu ja jej zro- i takie fotele z pięć razy robiłem, to nie jestem w stanie zapamiętać. To jest właśnie też problem yy, warsztatów, które robią wszystkie marki, nie?
No właśnie.
Bo oni na przykład zrobili jakąś B M kę i przez najbliższe ileś lat nie będą robić, nie? I później znowu przychodzi i on znowu się musi uczyć. I to jest dramat, nie?
Tak.
Wiadomo, że te fotele, ten przykład foteli, no to jest jaki jest, ale to jest też taki yy, rzecz, ja myślę, że warsztaty, które robią wszystkie samochody, to nigdy w życiu takiego fotela nie robiły, nie? A, a,
Tak, albo wtedy to nam się trafiła ta sytuacja z tym pasem W dziewięćdziesiąt trzy, nie?
tak, tak.
Tutaj można, a bo robicie B M-ki, albo znacie, ale ile razy wymienia się pas W dziewięćdziesiąt trzy, nie?
Pas. Raz wymienialiśmy, a wcześniej wymienialiśmy W dziewięćdziesiąt dwa, a on jest inaczej, bo jest podajnikiem, a dziewięćdziesiąt trzy, słuchajcie, takie ucho, uchwyt w fotelu, no.
Tak, a tam jest zupełnie inny. Dokładnie.
I też jak odkręcić ten uchwyt i jak w ogóle wymienić ten pas, no i tyle. No tak to jest. Także nie ma co gadać. Dobra, jak byś podsumował, Adrian, yy, tego fejka?
Wyglądowo mega ciekawy, śliczny samochód. Co prawda pozostawiam tam te chromy do oceny indywidualnej każdego, natomiast na pewno zwraca uwagę, na pewno jest śliczna, na pewno jest zadbana, wypolerowana, nie ma grama rdzy, co na trzydziestoletni samochód jest mega dużym osiągnięciem.
No jakieś tam... Tym bardziej, że tu jest przebieg. Jaki tam jest przebieg?
dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy, więc ten samochód faktycznie jeździ, nie?
No właśnie. Tak.
Jeśli chodzi o odczucia z jazdy, fajnie działa to zawieszenie, czuć, że Bilstein jest dokładniejszy, ale i tak siódema jest siódemą, no jest okrętem, pontonem, no. To nie jest samochód do szybkiej sportowej jazdy, ani do, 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 do zakrętów, nie?
No tak.
No ale nie po to jest siódema. Fajny samochód, panie Adamie, naprawdę fajny samochód i bardzo dziękuję, że mogłem się nim przejechać i dziękuję też klientowi, że pozwolił mi się tym samochodem przejechać. Także ja bym taką siódemę chciał i nawet bym tych chromów nie zdjął, no.
Już by
Jakbym dostał, to bym zostawił.
<laughs> na pamiątkę.
<laughs> Tak, bym zostawił, bym jeździł. A to, że jest fejkiem Alpiną, to nawet fajniej bym powiedział, bo zwykła siódema jest zwykłą siódemą, a ta się wyróżnia, no.
Tak, sobie pokupował jakieś tam rzeczy, też inne rzeczy. Jest łatwiej też utrzymać taki samochód niż Alpinę, nie?
Tak.
I, i też nie szkoda tym samochodem jeździć. O, dzięki temu, że jest to fake Alpina.
No właśnie. No właśnie.
Nie wiem, czy podzielacie nasze zdanie. Bardzo chętnie poczytamy komentarze, co o tym myślicie. Jeszcze raz bardzo proszę o kulturalne wypowiedzi i tutaj nie hejtowanie, bo słuchajcie, kurde, czasami jak macie coś powiedzieć, ja tak mam też, że jak mam coś komuś przykrego powiedzieć, to w ogóle nie mówię, no. Jak coś mi się nie podoba, no kurde. Ktoś ostatnio też napisał komentarz, po co tego Kunca wrzucacie u siebie na kanał, ja go nie lubię, nie chce mi się go oglądać, nie? Kuba, Kuba, Kuba coobcio napisał yy, coś tam, no Kuba napisał, każdy z nas jest inny, mnie też czasem ktoś nie chce oglądać, nie? A ja napisałem tak do tego człowieka.
Jest coś takiego jak przewijanie, więc przewiń, jak nie chcesz mnie oglądać. Ja tak robię i, nikomu, i nikogo nie krytykuję. Dziękuję za uwagę i tyle.
Tak, jak są jakieś treści, które nas nie interesują, można je po prostu pominąć, no.
No to jest fajność YouTube'a właśnie.
Tak.
Możesz przewinąć albo nie oglądać tego gościa, jak wam się nie podoba. Słuchajcie, ja też nie jestem zupą pomidorową, żebym się, żeby mnie każdy lubił. I, i też nie mam z tym problemu. Ja też wszystkich nie lubię. <laughs>
No tak jest, no, ale każdy z nas jest inny, panie Adamie, no.
Tylko po co, po co komuś robić przyk-, przykrość, nie?
Tak. A czasami naprawdę po ludzku zrobi się przykro, nie?
No i
Jak ktoś tak napisze.
tak, tak, dokładnie. Znaczy ja już jestem trochę, ja, o trochę, no jestem odporny już na to, także no, no po prostu, ale ja też mam coś takiego, że ja rozumiem, że ktoś może nie lubić, nie?
Mhm. Tak.
E, tylko nie rozumiem do końca, że ktoś e, o tym pisze. Z drugiej strony może musi to wyładować, wiesz, bo miał jakieś tam problemy, może był nielubiany, może był popychany, no.
I ja trochę to tak, panie Adamie, odbieram, że to są ludzie, którzy mają trochę problemów w życiu i gdzieś próbują się dowartościować, bo tak, bo konstruktywna jakaś tam negatywna opinia, a dokuczanie komuś, że go się po prostu nie lubi, to zupełnie coś innego, nie?
Ja też, no. Właśnie w ten sposób, nie? No, przykładem jest ten, ten opinia na Google, co napisał pan.
Tak.
Ja jestem z tego dumny w ogóle.
Tak.
Dostaliśmy trzy gwiazdki, pan tam napisał prawdę, podziękował za uczciwość.
Tak.
My też po prostu, nasz błąd też, bo mogliśmy po prostu ten, ten, tą, tę usługę od początku inaczej zaproponować. No ale słuchajcie, jesteśmy tylko ludźmi. Ważne, że wszystko fajnie wyszło i nigdy do nikogo nie ma pretensji.
Tak. Pan jest zadowolony, w sumie stracił tylko trochę czasu, nie?
Tym akcentem, tak, tak, no tak, a my nerwów i też trochę pieniędzy i, i, i ten, ale tak to jest, słuchajcie, w usługach.
No właśnie.
Tym akcentem kończymy odcinek. Wszystkiego dobrego, cześć.